W stronę Friza, bo ludzie na TikToku mają problem do Mrożona za obserwowanie only gwiazd filmów dla dorosłych i zagranicznych influencerek. I tak, content tych pań to zwykle kręcenie dupą, by nabić więcej subskrybentów na swoją niebieską platformę. Ale dlaczego ktoś jest skarcony za obserwowanie takiego contentu? W sensie, nie wiem, naprawdę niektórym tak się nudzi w życiu. Jak argument tiktokerki mówią, że przecież Friz ma dziecko, żonę Wersow
Ma narzeczoną i dziecko.
i nie ma prawa ich obserwować, ma Ma zakaz odgórny. Jedna zrobiła dosłownie odcinek o tym, że Mrożon ją zaobserwował i analizę, czy jest to wobec Wersow ok.
I jestem ciekawa, co Wersow o tym myśli.
I ta pani uważa, że Friz wysyła
Nie wiem, a ja myślę, imbecylko p***, że jak ci się nie podoba, że drugi mężczyzna cię obserwuje, mimo że robisz content właśnie dla mężczyzn, pewnie żeby cię obserwowali, ruro t***a, to go k***a blokuj, a nie próbujesz się na tym wybić, jakąś aferę ziomkowi kręcić. Co Wersow o tym myśli? Kurwa, co twoja matka o tym myśli, że próbujesz komuś związek robić tylko po to, żeby sobie zasięgi zbudować, kurwa, szmato pier... No bo ja nie potrafię takiej laski inaczej nazwać niż szmatą zwykłą. Trzeba być zwykłą kurwą, żeby komuś próbować związek rozbić po to, żeby było głośno w internecie. No kur... Wielkie halo, follow na Instagramie, no niesamowita rzecz, nie?
sygnał do dziewczyny, bo dał jej
Jeszcze argument dziecka, no tak, no posiada dziecko, a ty, a ty kurwo pier... próbujesz komuś rodzinę rozbić, rozumiesz, kurwa, rodzinę z dzieckiem. Tylko po to, żeby chwilę sławy zyskać. Bo masz kurwa szansę, złapałaś kurwa na Boga za nogi. No nie, no co najwyżej to możesz kurwa złapać kurwa do ust, no.
obserwację.
Friz, obserwując tego typu dziewczynę, wysyła jej automatycznie sygnał
A ja mam takie pytanie, swoją drogą, bo pewnie to obejrzysz, Ruro. A dlaczego nie napisałaś do Wersow wiadomości prywatnej i nie powiedziałaś jej, że jest to twoim zdaniem niepokojące, bo o tak po koleżeńsku, bo wiesz, bo taka sympatia dziewczyny do dziewczyny, girls power, chciałaś po prostu być dobroduszna. Wolałaś zapisać kurwa materiał na ten temat w internecie. E? Bo tam nie ma kurwa dobrych intencji.
tą obserwacją: hej, podobasz mi się, i widzi to jego rodzina, znajomi, cały internet.
Jak wskazują
Nie no, widzowie, w sumie to ma sens, nie? Jak masz dziewczynę, to inne dziewczyny ci się nie mogą podobać. <laughs> To jest przestępstwo. <laughs> Ja też jestem niezłą k***ą, bo mam w swoim portfolio troszeczkę zegarków, ale nadal patrzę na inne i mi się podobają. <laughs> Nie stać mnie co prawda na nie, ale je oglądam czasami. Wiesz, za chwilę znajdzie się jakaś Julka twitterowa, która nawet stwierdzi, że walenie konia to zdrada, nie? Jak sobie zwalisz konia do polka, a jesteś w związku, to zdradziłeś dziewczynę. <laughs> Wow.
komentarze, to po pierwszych TikTokach na ten temat Mrożon podjął działanie i pod presją ludzi odobserwował ponad połowę tych dziewczyn. Dużo osób oczywiście nie podchodzi do tego na poważnie. Większość stwierdza, że sprawa jest wyolbrzymiona i wytykają niedojrzałe zachowania. Niezła odklejka, co cię obchodzi, jaką mają relacje i jakie granice. Skoro dla ciebie spojrzenie na inne
Ja, ja, ja jestem przekonany, że ta tiktokarka nagra odpowiedź i powie coś na, coś, coś na zasadzie: no, bardzo dobrze się zachowujesz, pokazujesz szacunek do kobiet, nazwałeś mnie rurą i szmatą i to tylko dlatego, że nagrałam materiał, bo uznałam, że zachowania chłopaka są niepokojące. Czy musisz od razu mnie wyzywać? Czy musisz na mnie hejt sprowadzać? Czy zdajesz sobie sprawę, że przez to, co powiedziałeś na live'ie, ludzie mnie palcami wytykają? No i mniej więcej tego typu narracja będzie, czyli biedna, poszkodowana dziewczynka. Sram ci na ryj, spier... nie nagrywaj tego jak coś. Już zlikowałem twoje ruchy, więc możesz sobie darować tego TikToka.
osoby jest tak postrzegane, to chyba według twojej logiki masturbacja do porno to już zdrada i nic, tylko się rozstawać. Teraz mam dla niektórych smutne, a dla innych świetne wiadomości, bo Wardęga ogłosił, że odchodzi bądź robi sobie dłuższą przerwę od internetu. Sylwester już wielokrotnie po wybuchu Pandory sygnalizował, że jest tym całym światem wymęczony i chciałby sobie zrobić przerwę.
Powiem wam, że ja sobie się wczoraj tak zastanawiałem, że może jeszcze ten rok, może trochę przyszłego i sobie tak kminię, nie, czy, czy sobie jakoś tam nie odejść w cień.
Materiał, który wypuścił przedwczoraj, mówi, że ostatni raz, kiedy czuł się spokojny i szczęśliwy, był wtedy, kiedy przebywał z dala od internetu.
Kiedy szukam w głowie lat i momentów, kiedy byłem w pełni spokojny i szczęśliwy, to okazuje się, że przypadają one dokładnie na okres, kiedy byłem
Ja tylko tak ze swojej strony yy, dodam, no, że ja osobiście tak na przykład nie mam, bo ja lubię sobie postreamować, dla mnie też jest to forma rozrywki swego, swego rodzaju, nie? Ale jeżeli chodzi o taką presję, jaką na przykład posiadał Sylwester Wardęga, to znaczy ilość obserwujących osób, na przykład poszczególne dramy, czy występowanie we freak fightach, czyli bycie ciągle w centrum wydarzeń, to jest coś, co jest faktycznie obciążające i to jest coś na przykład, to jest coś na przykład, czego ja bym nie chciał doświadczać. Jakby jeden z powodów tego, że we freakach mnie bardzo długo nie było, był taki, że ja sobie cenię spokój. Mimo że wokół mojej osoby w tamtym okresie przynajmniej nie było żadnego hejtu, to jakby sama ta gęsta atmosfera i to, to, to jakby ten całokształt sprawiał, że mnie to męczyło. Teraz wracam do freaków, bo trzeba pieniążki przytulić, wiadomo, biznes is biznes, trzeba się wzbogacać. Ale mimo wszystko, mimo tego, co przed chwilą powiedziałem, nie wierzę w to, że Sylwester Wardęga odchodzi z internetu. Ja uważam, że co najwyżej robi sobie krótkie wakacje. Może nie takie krótkie, bo pewnie potrwają z pół roku. To jest jedna opcja. Albo druga opcja jest taka, że właśnie kończy, czeka aż mu się N D A skończy i nagra dedykowany film na Fame M M A. Albo po prostu na friki.
Byłem zdystansowany od życia w sieci.
A teraz uważa, że chce udać się w życiu w innym kierunku i zwrócić uwagę na inne obszary swojego życia, wspomina coś o domu, rodzinie i dzieciach.
Domek w środku lasu, podróże, rodzina i dzieci.
Nie powiedział w tym filmie jednoznacznie, że na zawsze odchodzi z internetu. Sam stwierdza, że nie wie jeszcze kiedy i czy w ogóle powróci, ale na pewno nie jest to takie definitywne pożegnanie się, że jest to
Tam nawet w tym filmie dwa albo trzy razy padło takie sformułowanie, kto wie, może wrócę, więc wydaje mi się, że tutaj jest to, jakby to pojawiło się raz w tym filmie, no okej, ale jak jest to podkreślone dwu albo trzykrotnie, to wydaje mi się, że jednak nakierunkowuje to odbiorca na to, że jednak jest to bardziej dłuższa przerwa niż y, faktyczne pożegnanie.
koniec i już nie wróci. Większość komentarzy jest pozytywnych, wiele ludzi dostrzega, że Wardęga był ogromną częścią polskiego internetu. Jest to na pewno koniec jakiegoś rozdziału. I to prawda, historia Wardęgi
Konop teraz trochę sam został po tamtej stronie, chyba że Boxdel znowu zmieni ekipę. <laughs> Boxdel kurwa zmieni ekipę. Wydaje mi się, że ta drama w cudzysłowie między Boxdelem i Konopem, ona po prostu się zatrze.
Ciomek przesyła cztery złote i osiemdziesiąt osiem groszy.
Bo tam już, tam już argumentów zabrakło obu stronom, myślę.
Siema, masz już coś zaplanowane na konfę z pasutem?
Tak. Mam. Zrobię mu loda. Dzięki, że pytasz. Yy, dobra. Więc teraz tak. Teraz będzie, haha, zlikowałeś, lol. No tak. Dobra, więc teraz tak. Yy, odnośnie... No bo... Ja mogę się mylić. Ja nie wiem. Ale jak ja widziałem ostatnią wymianę zdań, to odnosiłem takie wrażenie, że zarówno Boxdel niczego już nie ma, jak i Konopski niczego już nie ma, czy, czy Wardęga niczego już nie ma i że to jest takie troszeczkę już bezcelowe. Ja nadal twierdzę, też może dwa bieguny w sumie jutro wyjdą, gdzie się szerzej na ten temat wypowiadamy, bo byłem wtedy senny i niespełna rozumu, nawet nie do końca pamiętam, co mówiłem. A, obejrzyjcie sobie odcinek.
jest dosyć bujna. Zaczął od pranków, które przebiły polski YouTube za granicę. Potem zniknął i wrócił działać w świecie komentarzy. Ludzie też zwracają uwagę, że od dłuższego czasu było widać, że jest trochę zagubiony i dobrze,
Praktycznie nie ma już nikogo takiego z kanałów komentary, kogo się wszyscy influ boją. <laughs> To, to, to jest śmieszne. Wszyscy influ się boją. Słuchaj. Proszę cię.
że mu to zrobi. Wiadomo, szczególnie na Twitterze nie brakuje opinii pokroju i dobrze, niech spada. Ludzie też uważają, że wielu innych twórców e, powinno wziąć od niego przykład. Co zauważyłem i wygląda to bardzo żałośnie, to wiele osób teraz nagle zaczęło strzelać w Wardęgę, bo wiadomo, łatwy cel, nie odpowie. Niektórzy łapią się wszystkiego, żeby sprzedać książkę, której nikt nie chce kupić. Przewija się też teoria, że ło, pamiętacie jak Stu odszedł z internetu? Miał wtedy coś na sumieniu, więc Wardęga też musi mieć. Brzmi to absurdalnie, jedyny brud, o który ciągle dociskany jest Wardęga, to ten Bubsman. Wątpię, że cokolwiek innego wymyśli druga strona, chyba że zaczną
Szczerze też w to wątpię.
Znaczy inaczej, słuchajcie, no nie ma ludzi, nie ma ludzi idealnych. Wszyscy popełniamy błędy. Z tą różnicą, że jedni popełniają większe błędy, drudzy popełniają mniejsze błędy. Jedni są bardziej dyskretni, drudzy są mniej dyskretni. Robią to w taki sposób, że z łatwością można do tego dojść. Niemniej nie jestem w stanie uwierzyć w to, że Sylwester Wardęga w przestrzeni internetowej pod jakieś grube rzeczy, które mogą go zniszczyć. Po prostu nie jestem w stanie w to uwierzyć. Myślę, że gdyby coś takiego zrobił, to Sylwester strzelał w tak dużą rzeszę twórców, w tak dużą ilość twórców, że ktoś by to odkopał. Na pewno duża rzesza osób była bardzo zdeterminowana, żeby mu oddać. I skoro im się nie udało dotychczas znaleźć niczego poza tym, co już wyszło, to myślę, że niczego nie ma. Chyba że musieliby próbować w jakieś życie prywatne wchodzić i tak dalej, nie?
Recyklingować
To, to tam nie wiem, no jakby, jak mówię, no każdy ma swoje trupy w szafie, nie? Nie wiem.
zarzuty, które ja rzucałem podczas naszej wielomiesięcznej dramy. Ja trochę miałem kontaktu z Wardęgą przez ostatnie pół roku i prywatnie puszczał dosłownie takie same sygnały i wielokrotnie mówił mi o odejściu w cień, ale nie wierzę, że odszedłby bez fajerwerek. Tak według mnie nie będzie wyglądać jego odejście z internetu i aktualną przerwę ja bym raczej interpretował jako takie ładowanie many. Many, którą prędzej czy później przypierdoli w łeb tym, którym na ten moment odpuścił. To jest moja teoria, a jak wy uważacie, to napiszcie w komentarzach i
No też bym był bardziej skłonny do tego typu wniosku. Kto najbardziej Wardędze w sumie nadepnął na odcisk? Wydaje mi się, że Boxdel i Fame. A w jaki, w jaki sposób, tak logicznie, jakby w Boxdela myślę, że ciężko już przy- w inny sposób niż w sposób, w który w niego przy... I teraz pytanie brzmi, jak można najlepiej przypierdolić Boxdela? Moim zdaniem przypierdolić federację. Jak uderzysz w federację i faktycznie u-, da-, zrobi to duży damage, także się rozniesie po internecie i okaże się, że są pewne rzeczy, które są niefajne, to Boxdel wtedy najbardziej ucierpi, bo ucierpi stricte finansowo potencjalnie. Więc gdybym miał spekulować, czy jakiś materiał powstania, jeżeli powstanie, to jaki, no to myślę, że powstanie materiał dedykowany w Fame M M A. Natomiast co mógłby zawierać, to pojęcia nie mam.
subskrybujcie kanał, by być na czasie. Ogólnie przykro mi trochę, że na ten moment zostałem sam w tym szambie, ale razem damy radę, widzowie. A jeżeli brakuje wam newsów, to na kanale Wotum wczoraj pojawił się kolejny odcinek. Został tam poruszony
No. No, no nie wiem, myślę, że tak będzie. Bez kitu. Z drugiej strony w ten Fame to naprawdę mocno trzeba strzelić, żeby to ich zabolało. Jeżeli to nie jest coś, co wycofa sponsorów, to ludzie i tak dobrą kartę walk wykupią. Yy, tego nie wiem, nie analizuję tego rynku, natomiast wiadomo, że po prostu rozrywka sama sobą się broni, natomiast no, na pewno ta tendencja spadkowa jest zauważalna, że teraz trzeba naprawdę duży budżet wydać na galę, żeby ona się sprzedała, czy stanąć na rzęsach, żeby wymyślić coś nowego. Ja na przykład znając poszczególne, poszczególne pojedynki na Fame dwadzieścia jeden, wydaje mi się, że nie zrobi ona jakiegoś dużego zamieszania sprzedażowego. I myślę, że jest tendencja spadkowa, jeżeli chodzi o zainteresowanie frikami. Jest mi nie dziwne, po prostu tych projektów już jest dużo za dużo. Częstotliwość jest zbyt wielka. A czy da się w jakoś strzelić? Mówię, w prawie każdego da się strzelić. Kwestia tego, jakie informacje posiadasz, z kim rozmawiałeś, co ponagrywałeś, jakkolwiek to kurwa źle brzmi. Ja, ja nadal mam coś takiego, że nie wiem, jak to ująć. Ja bardzo nie szanuję tego, jak dwójka ludzi się nagrywa. Po prostu tego prywatnie nie szanuję bardzo. I tutaj, jeżeli chodzi o dramę Wardęga-Boxdel, to, to nie ma jednego dobrego, drugiego złego, bo oni obaj się nagrywali. Mówię pod tym kątem stricte, nie? Oni obaj się nagrywali, obaj zachowali się moim zdaniem pod tym kątem frajersko. Wiadomo, że zawsze jest argument na zasadzie, no ale widzisz, jednak nagranie się przydało, jednak udowodniłem swoje racje. Ale sam fakt, że nagrywasz swojego kolegę, jest kurwa, no, no dla mnie jest na przykład niedopuszczalny. Ja bym czegoś takiego nie zrobił nigdy. Chyba że naprawdę miałbym taką sytuację, załóżmy, nie wiem, że dzwoni do mnie ktoś z tego środowiska pseudogitowskiego i wiedziałbym, że najprawdopodobniej chce mi grozić. To wtedy bym go nagrał, co myślę, dobra, kurwa, czujo, jak, jak, jak próbujesz we mnie strzelać, mówisz, że mi kurwa coś zrobisz czy mojej rodzinie, to kurwa, niesiemy materiały, kurwa, i, i zawijamy frajera. No. Czy interesowały mnie dzisiejsze obrady aborcyjne w Sejmie? Nie jestem w stanie uwierzyć w to, że obrady aborcyjne faktycznie są aż tak istotne i nie jest to znowu jakiś rodzaj mydlenia oczu, a w międzyczasie próbują przepchnąć coś, czego nie chcielibyśmy, żeby przepchnęli. No i ten, ten temat już zbyt wiele razy i zbyt mocno był wałkowany, ale może jestem teoretykiem teorii spiskowych.